Dzisiaj na południu Polski termometry miejscami wskazały aż 19 stopni. Co czeka nas w tych kolejnych dniach? Sprawdźmy. Angelika Bednarska, witam Państwa i zapraszam na aktualne prognozy. Już w tych najbliższych godzinach nad Polską nastąpi przebudowa pola barycznego. I tak też wyż, który dzisiaj zapewnił nam sporo słońca, osłabnie, a w jego miejsce rozbuduje się układ niskiego ciśnienia. Towarzyszący mu front atmosferyczny dzisiejszej nocy we wszystkich regionach przyniesie stopniowy wzrost zachmurzenia, a także silny wiatr w porywach do 60 km na godzinę. Przelotne opady deszczu synoptycy prognozują głównie w Szczecinie, w Zielonej Górze oraz w Warszawie. Poranek ciepły z temperaturą od 10 do nawet 14 stopni, chłodniej w górach, tam maksymalnie 8. A jutro przez cały dzień i to we wszystkich regionach niebo zdominują deszczowe chmury, a na termometrach, jak na ostatni dzień października, zobaczymy całkiem przyjemne wartości. 12 stopni w Szczecinie, w Bydgoszczy, w Poznaniu, 14 w Łodzi czy też w Katowicach, a 16-17 w Warszawie czy też w Białymstoku. Wiatr nadal będzie silny w porywach do 60, lokalnie 70 km na godzinę. Co w regionie? Otóż zarówno wieczorem, jak i w nocy zachmurzenie będzie umiarkowane, rozpogodzenia pojawią się głównie w pasie od Brodnicy po Włocławek. Nad ranem termometry wskażą od 10 do 11 stopni, ale uczucie chłodu będzie potęgował silniejszy momentami porywisty wiatr. Jutro, drodzy Państwo, wychodząc z domu, koniecznie pamiętajmy o parasolach. Na termometrach zobaczymy od 12 do 14 stopni w Brodnicy. Pierwszy dzień listopada przywita nas nieco niższą temperaturą, ale już w kolejnych dniach zrobi się cieplej i, co ważne, powróci pogodne niebo. Na teraz to już wszystkie informacje. Dziękuję za wspólny czas i życzę przyjemnego wieczoru.